Więc łacińskie sexus oznacza po prostu płeć, tak? Jeśli macie dowody osobiste, to na pewno zauważyliście, że przy płci mamy właśnie napisany seks, tak? Bo to właśnie po angielsku znaczy płeć. Oczywiście nie tylko płeć, ale, ale płeć również. No i seksualis, tak, należący do płci.
Czyli wszystko, co należy, co jest związane z płcią. No i po angielsku ten seks, tak jak Kasia mówi, to jest właśnie ta płeć, ale też po prostu seksualność ogólnie, tak? To słowo jest używane zamiennie. I mam jeszcze definicję polskiego słownika P W N, naszym zdaniem bardzo ubogą. W ogóle język polski jest dosyć ubogi często, prawda? Mówimy o miłości, to brakuje nam czasem słów. Ta definicja też nie jest moim zdaniem zbyt ambitna. Ogół spraw i czynności związanych z zaspokajaniem popędu płciowego lub czyjaś atrakcyjność seksualna. Spróbujemy sobie dzisiaj trochę zdefiniować więcej na temat seksualności, bo to jest niesamowicie ważne, żebyśmy zrozumieli, czym ta seksualność jest. Bo często bardzo dzisiaj ten jakby obraz seksualności jest mocno wypaczony. Ale to już z samego tego wynika bardzo jasno, że seks też jest związany z płcią. Jest związany ze mną, z osobą. Więc jeśli będziemy chcieli mówić o różnicach związanych z przeżywaniem seksualności, bo taki mamy też temat, to warto sobie zadać pytanie, jak bardzo my się różnimy od siebie. Bo ta seksualność będzie wynikać z nas całych, nie tylko, to nie jest coś oderwanego, to nie jest kobieta, mężczyzna, nie wiem, świat emocji, świat uczuć i tu jest seks. Nie, słuchajcie, jesteśmy ludźmi złożonymi z wielu różnych czynników, tym czynnikiem też jest nasza seksualność, więc ona też wpisuje się bardzo mocno w kobiecość i w męskość.
Ale też hasło seks jest boski. Nie wiem, jak, jak pierwszy raz o tym usłyszeliście, czy przeczytaliście tytuł tego wystąpienia. Może się kojarzyć tak, że mówimy o właśnie o akcie płciowym, który jest cudowny, tak? No bo coś jest boskie, czyli jest świetne. Natomiast jeśli potraktujemy tak, jak Mariusz mówi, jak tutaj widzicie, ten seks szerzej, jako właśnie naszą płeć, jako coś związanego z naszą osobą, też możemy to potraktować jako właśnie pewną tajemnicę, pewną boskość, też cudowność oczywiście, tego, czym jest właśnie nasza płeć.
Okej, więc pewnie dużo słyszycie o różnych różnicach między kobietą i mężczyzną. Bardzo często można się otrzeć o pewną generalizację. Tak, mówi się, że, że nie wolno generalizować, że tacy są kobiety, tacy są mężczyźni. No właśnie, ale pewne generalizacje są konieczne, a pewne rzeczy też nie do końca rozróżniamy. Bo jeśli mówimy o różnicach między kobietą i mężczyzną, to musimy podzielić na kilka ważnych przestrzeni.
Tak, pierwszą przestrzenią byłoby nasze wychowanie. Tak jak wiecie, pochodzimy z różnych rodzin, z różnych domów, z różnych środowisk i później zetknięcie się właśnie kobiety i mężczyzny często prowadzi do, no, do tego, że, że pewne wyniesione doświadczenie z rodziny, z wychowania jest, jest bardzo różne.
To jak doświadczamy miłości w domu, to jak widzimy kobiety i mężczyznę w sensie swoich rodziców w domu, to wszystko ma znaczenie. I potem jak będziecie tworzyć związki, jeśli już je tworzycie, to uwierzcie mi, że kwestia wychowania bardzo mocno będzie wpływać na nas. Albo ją zrozumiemy i będziemy się uczyć tego, jak zostaliśmy wychowywani, albo będziemy się kłócić o najdrobniejsze rzeczy. To jest bardzo ważne, żeby mieć świadomość, że z pozycji wychowania jesteśmy już różni. I kiedy dwoje różnych ludzi się spotyka, ten element wychowania też ma bardzo duże znaczenie.
Druga kwestia różnic to oczywiście nasza osobowość, tak? Jesteśmy bardzo różni przez to po prostu jacy jesteśmy, jak, jak, jak zostaliśmy wyposażeni, tak? Więc, więc mamy pewne cechy bardziej, na przykład niektóre osoby są bardziej emocjonalne, niektóre osoby są bardziej wojownicze i to są pewne cechy temperamentu. Czasami oczywiście związane z tym, jak zostaliśmy wychowani, bo jeśli ktoś przez całe życie słyszał, że musi walczyć o coś, tak, że no właśnie, że musisz sobie na wszystko zapracować, no to rzeczywiście w nim będzie taka nutka waleczności.
Małżeństwo?
Zresztą też to działa w drugą stronę. Jeśli ktoś słyszał przez całe życie, że jest nieudacznikiem i, i że jest beznadziejny, no to, to też tak, tak może się czuć, może być osobą wycofaną na przykład.
Żyją w konkubinacie i małżeństwie. <laughs> Nie żartuję. Żyją w konkubinacie, a może małżeństwie.
Więc tutaj wszystko jest bardzo połączone. Ale to chcę wam tylko zasygnalizować pewne.
Tak, i to znowu, tak, i to znowu ma znaczenie w naszej komunikacji, jeśli chcemy być razem.
Małżeństwo, nie tak małżeństwo.
Bo mogę być wojowniczy, a druga strona może być ugodowa i nasze kłótnie będą wyglądać tak, że ja będę machał rękami, a druga osoba będzie siedzieć tak. Prawda? I, i tak naprawdę znowu, jak w sposób będziemy rozwiązywać swoje problemy, jak będziemy z sobą rozmawiać, te cechy osobowości mają też znaczenie. Taka inna cecha jeszcze do przykładu, to jest właśnie tak prymarność i sekundarność. Na czym to polega? To widać w szkole. Albo na familiadzie. Na familiadzie. Oglądaliście familiadę? Kto oglądał familiadę? To taki stary program dla starych ludzi, ale ja oglądam.
Suchary, suchary tam walą.
W familiadzie jest tak, że jak prowadzący zadaje pytania, to zanim skończy, to niektórzy bęc. Prawda? Oni są właśnie prymarni. Tak samo w szkole. Pani pyta, jeszcze nie skończyła pytać, ja już wiem. Ale są też sekundarni, którzy zanim tą rękę położą, to muszą się zastanowić, przemyśleć. Ktoś ci zadaje pytanie, to, to nie jest lepsza, gorsza cecha. Ktoś ci zadaje pytanie i zanim to odpowiesz, no to musisz, aha, mhm, wiesz co, no ja myślę tak i tak. A niektórzy jak coś pytasz, to od razu wiedzą. Jesteśmy prymarni i sekundarni. Tych cech osobowości jest wiele, nie tylko te, które podaliśmy jako przykład, ale one też mają wpływ na naszą komunikację. I to, jacy jesteśmy. No i w końcu mamy te cechy, które nas bardzo różnią jako kobiety i mężczyznę, bo o ile te cechy osobowości i kwestie wychowania, to one wpływają na nas, ale Prymalni nie są tylko mężczyźni, ale też są prymalne kobiety. Nie ma tu takiego podziału. Są też grupa takich cech, które są typowo związane z naszą płcią, z kobiecością i z męskością, z byciem kobietą i byciem mężczyzną. I my też spróbujemy wam dzisiaj troszkę zainspirować, podać kilka takich ważnych różnic, po to, żebyście uświadomili sobie, jak bardzo jesteśmy różni. Bo to jest pierwszy krok, żeby nauczyć się kochać. Aby tworzyć trwałe związki, jeśli chcecie mieć trwałe, prawdziwe miłości, to musicie też zrozumieć, czym się różnicie, jak się różnicie, żeby te różnice wykorzystać właśnie do komunikacji. O, o sposobie myślenia powiem sobie parę słów. Nie wiem, czy wiecie, że są różnice w budowie mózgu między kobietą i mężczyzną. Kto wie, jakie?
Wcale nie takie, że męski mózg jest, mózg jest większy. Chociaż statystycznie jest trochę większy i cięższy.
A, większy i cięższy jest. Nasz jest mózg trochę większy i cięższy, ale to nie sprawia jakiegoś większego przyrostu inteligencji. Czasami niektórzy mówią, że wręcz odwrotnie. Ale jest różnica między kobie- mózgiem kobiety i mężczyzny, która będzie wpływać też również na naszą męskość i kobiecość. Z tym myśleniem lewą i prawą półkulą to nie do końca, dlatego że jedno i drugi ośrodek jest nam potrzebny. I, i oczywiście niektóre cechy wynikające z podziałów w półkuli, które mamy, ośrodków, które za coś tam odpowiadają, konkretnie odpowiadają, są bardziej lub mniej aktywne u kobiety i mężczyzny. Natomiast taką ważną różnicą, która będzie wpływać, to jest ilość połączeń między półkulami. Nie wiem, czy wiecie, ale kobiety mają bardzo dużo połączeń między lewą i prawą półkulą. Te ośrodki odpowiedzialne za poszczególne rzeczy łatwo się z sobą komunikują. U mężczyzny jest bardzo mało połączeń między półkulami. Jakie są tego skutki? Otóż bardzo ciekawe. Na przykład podzielność uwagi u kobiety, która w większości przypadków jest wam wrodzona, drogie panie. My też możemy się nauczyć podzielności, ale nie mamy takiej zdolności jak wy. Nie potrafimy odbierać telefonu, odpisywać na list i rozmawiać z kolegą. Yy, mieszać w garnku lub inne rzeczy. Yy, chociażbyśmy się bardzo starali. Ja próbowałem. Zawsze to się kończy jakimś katastrofą, albo na zupie, albo na koledze, albo na rozmowie telefonicznej, gdzie po pięciu minutach pytam się, co mówiłeś, prawda? Natomiast to sprawia, że macie dużo większą podzielność uwagi, dlatego że różne części mózgu ze sobą współpracują. Ta cecha będzie mocno też wpływać później, bo musimy sobie uświadomić, że jesteśmy stworzeni, jesteśmy stworzeni jako kobiety i mężczyźni, bo mamy jakieś konkretne też zadania do wykonania. Kobieta ze swojej natury jest też zrodzona jako matka. Drogie panie, wy macie potencjał mieć dzieci, więc też wasze bycie kobietą ma, ma, ma tutaj znaczenie, bo ta podzielność uwagi nie tylko się przydaje w życiu, ale na przykład przy wychowaniu dzieci. Kiedy rzeczywiście ta kobieta musi wiele rzeczy robić i te dzieci ogarniać. Natomiast mózg mężczyzny ma bardzo mało połączeń, ale to też ma ciekawą cechę. Nasz mózg jest bardzo precyzyjny, dużo bardziej matematyczny, nastawiony na rozwiązywanie zadań.
Dla nas rozmowa jest zagadką. Jeśli moja żona chce ze mną porozmawiać, to ja już w głowie szukam, szukam odpowiedzi na jej pytanie. Ona chce tylko pogadać, a już mam odpowiedź. To może być źródło konfliktów. Yy, ale to też sprawia, drogie panie, taka ciekawostka. Nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się w domu z tym, ja się z tym spotykam często na sobie. Jeśli facet się na czymś skupi, coś robi, to ten ośrodek, który jest odpowiedzialny akurat za to zadanie, jest najbardziej aktywny, a z powodu małych połączeń między półkulami pozostałe są wyciszone. Czyli na przykład mniej słyszymy. To jest wołanie żony do męża, chodź na obiad. Aha. Prawda? On nie słyszy, bo autentycznie niektóre ośrodki w naszym mózgu wyciszają się, cała energia jest skupiona na rozwiązaniu zadania. Więc nasz mózg jest bardzo, bardzo zadaniowy, bardzo precyzyjny. Yy, natomiast mózg kobiety ma więcej połączeń, więc jest bardziej ogarniający, może robić kilka zadań naraz. I to w komunikacji ma bardzo duże znaczenie. Yy, bo często oczekujemy, zobaczcie, bo w, w miłości często w komunikacji jest tak, że oczekujemy od drugiej osoby tego, co sami byśmy mogli zrobić lub dać. Ale jesteśmy inni.
No już o podzielności uwagi było, tak?
Tak, o podzielności uwagi mówiliśmy.
I rozwiązywanie problemów. To, co Mariusz mówi o, o, o wieczorze, tak? Kiedy, kiedy wieczorem zwykle kobiety chcą rozmawiać, mężczyźni wolą pomilczeć, tak? I to też, też jest konfliktowe.
Tak. Ja podam wam przykład z mojego domu. Yy, wieczorami, jak przychodziłem do domu, jak mieszkałem jeszcze u rodziców, to miałem ochotę po prostu sobie, nie wiem, włączyć komputer, przeczytać książkę, obejrzeć film. I siadałem w swoim pokoju. A moja mama do mnie przychodziła, do tego pokoju i zaczynała do mnie mówić. Ja nie miałem ochoty na rozmowę, więc jeszcze bardziej otwierałem książkę. Moja mama jeszcze bardziej do mnie mówiła. Trwało to około godziny, gdzie po godzinie wszyscy sfrustrowani, bo ja już w głowie sobie myślę, kurna, idź sobie już, bo nie mogę cię znieść. Moja mama myśli sobie pewnie, no nie chcę ze mną rozmawiać, nie mam z nim kontaktu, brak mi z nim relacji. Możemy dojść do wniosku, że naprawdę się nie rozumiemy. Ale mamy zupełnie inny sposób porządkowania na przykład sobie dnia, rozwiązywania spraw wieczorami. Faceci dużo częściej wolą sobie posiedzieć w ciszy, ich mózg w ten sposób analizuje pewne wydarzenia, mózg kobiety potrzebuje je często wypowiedzieć. Dlatego dziewczyny lubią wieczorami pogadać. W komunikacji to ma znaczenie.
Ale też to, to że mamy bardziej e, połączone półkule, lepszą, lepszą komunikację między nimi też sprawia, że ta mowa dla nas e, często wiąże się też z emocjami. Dlatego, e, no właśnie, my częściej myślimy emocjami, czujemy, tak? Czujemy rozważając coś, więc to jest, to jest też pewna zagadka dla mężczyzn, jak to, jak to ogarnąć.
Tak, ten podzielność uwagi też to jest mózg kobiety, która jest bardzo mocno nastawiony na relacje. Kobieta pragnie różnych relacji, podtrzymania tych relacji. Dla nas najczęściej głównym problemem jest rozwiązanie zadania. Te relacje nie mają takiego znaczenia. To nie znaczy, że jesteśmy nieczuli, nie mamy relacji. Nie chcemy zabiegać o relacje. Tylko zupełnie inaczej funkcjonujemy, jako mężczyźni i kobiety.
I troszeczkę o zmysłach i o komunikacji, uzupełniając to. Jest oczywiście ta mowa, to czyli mamy po pierwsze inną funkcję, ale mamy też, też wiele innych różnic, na przykład to, że dziewczynki już od małego mają większy zasób słów, tak? Mają też często większe zdolności językowe, co można zauważyć na przykład po liczbie studentek na filologiach. Oczywiście to nie znaczy, że mężczyźni nigdy nie będą, nie wiem, znali obcego języka, ale, ale jednak jeśli byśmy patrzyli tylko na statystyki, to, no to, to trochę więcej kobiet jest.
Tak, dużo większy zasób słów, dużo większe zdolności komunikacji. W ogóle kobiety więcej gadają. Anomalie mogą być, na przykład tutaj są anomalie widoczne. Ja dużo gadam, moja żona próbuje się wcisnąć czasem. Czasem przypominam sobie, że jest, wtedy też pozwalam jej mówić. <laughs> Ale generalnie te kobiety więcej mówią, prawda? I to od małego.
To znaczy z mężczyznami jeszcze jest tak, że oni, nie wiem, czy to zauważyliście, ale jeśli jest jakiś temat, którym, którym się dobrze znają, na którym się znają, w którym się dobrze czują, to, to ciężko im właśnie wejść w słowo.
Tak, o naszych pasjach możemy mówić nieustannie.
Tak, jeśli na przykład, tak, mój tata, który, który zwykle przy, przy stole mało co mówi, raczej słucha albo udaje, że słucha i tylko mówi mhm, mhm, ewentualnie. Natomiast kiedy go zapytamy o jego pracę, ponieważ jest sadownikiem, to, to potrafi przez godzinę tylko o tym mówić, tak? Więc to też są, to jest też pytanie o to, o czym my rozmawiamy. Inna kwestia, że mężczyźni też lubią rozmawiać o takich sprawach bardzo generalnych, na przykład jak się spotykają przyjaciele, to kobiety wolą porozmawiać, nie wiem, o tym, co się tam u nich dzieje w domu, w rodzinie, co tam ciekawego ostatnio ugotowały, gdzie, gdzie były w jakimś fajnym sklepie. Natomiast mężczyźni o polityce, tak, o sporcie, o sytuacji w kraju i tak dalej, co, co też jest, też jest konfliktowe.
Tak. Podam wam jeden przykład. My się bardzo dobrze znamy z Michałem, z jego żoną. Działamy w jednej fundacji notabene. Kiedyś spotkałem się z Michałem na taki dłuższy czas. Po powrocie od Michała moja żona się pyta, co tam u Uli, jak się czuje, bo jest w ciąży. Ja tak patrzę na nią. Nie wiem. No jak to nie wiesz? Spędziłeś z nim trzy godziny i nie wiesz, co się czuje, coś dzieje jego żony? No nie wiem, akurat nie rozmawialiśmy o tym. No jak mogłeś się o tym nie rozmawiać? <laughs> Zupełnie inaczej, inną funkcję ma nasza mowa, na inne rzeczy kładziemy akcenty. I to jest bardzo ważne, żebyśmy to, o tym wiedzieli. Jeśli chodzi o słuch, to są